Słoneczne sobotnie listopadowe popołudnie to domowy pojedynek z Górnikiem zero dziewięć Mysłowice, rozgrywany w ramach szesnastej kolejki ligowej. Do kadry naszego zespołu wrócili Dawid Colik, Krzysztof Renner i młody Jakub Krzyżowski. Brakowało natomiast zawieszonego za żółte kartki Seweryna Gancarczyka i kontuzjowanego Michała Pogrzeby. Zobaczmy skład, na jaki zdecydował się trener Damian Ostrowski. W bramce zagra Artur Tomanek, w obronie od lewej Witas, Nawrot, Renner i Żemła. Linię pomocy zaczynamy od Dawida Bremera, a dalej Kędzierski, Colik, Rosiński, Nowotnik. W ataku zagra Kaczmarczyk. Trenerem Podlesianki jest Damian Ostrowski, pomaga mu Marcin Krzyżowski, opieka medyczna to Karol Szramowski. Rozpoczynamy spotkanie z Górnikiem zero dziewięć Mysłowice i tak naprawdę pierwsza okazja kończy się bramką dla Podlesianki. Bremer do Colika. Colo szuka podaniem Bartłomieja Kędzierskiego. Piłkę przecinają jednak gracze gości, ale futbolówkę ponownie odzyskujemy. Colik do Kaczmarczyka. Ten obraca się z piłką, posyła miękką piłkę do Kędzierskiego, który wpada w pole karne. Uderzenie po długim rogu i mamy pierwszą bramkę dla Podlesianki. Czwarta minuta spotkania. Bartłomiej Kędzierski, Podlesianka, Górnik zero dziewięć Mysłowice jeden do zera. Nasza radość z prowadzenia nie trwała jednak zbyt długo, bo trzydzieści sekund później goście wyrównują. Kurtok posyła piłkę z własnej połowy, dopada do niej Gondzik, który jest oko w oko z Tomankiem i pakuje piłkę do bramki Podlesianki. Szybka odpowiedź gości. Podlesianka, Górnik jeden do jednego. W szóstej minucie mogliśmy strzelić drugą bramkę. Kędzierski do Rosińskiego, ten miękko do Kaczmarczyka, uderzenie na bramkę. Świetnie broni jednak Mucha. W piętnastej minucie ponownie postraszyli goście. Z dystansu uderza Kurtok. Piłka skozłowała przed Tomankiem, ale nasz bramkarz pewnie łapie futbolówkę.
szesnasta minuta spotkania. Na prawej stronie jest Nowotnik, który zagrywa do Colika. Ten do Rosińskiego, Kaczmarczyk przed znakomitą okazją. Po raz kolejny świetnie broni jednak Mucha, ratując Górnik przed utratą drugiej bramki. Krzysztof Renner. Długa piłka na Marcina Rosińskiego, który wychodzi sam na sam z bramkarzem gości. Naszego zawodnika uprzedza jednak zawodnik Górnika i sytuacja kończy się rzutem rożnym. Rosiński ucierpiał i długo nie podnosił się z murawy, ale o rzucie karnym nie było w tej sytuacji mowy. Rosiński z rzutu rożnego. Dośrodkowanie wprost na głowę Krzysztofa Rennera i mamy dwa do jednego. Reni w swoim stylu pakuje piłkę do bramki i prowadzimy z Górnikiem zero dziewięć Mysłowice dwa do jednego. Takie obrazki są nam bardzo dobrze znane. Krzysztof Renner pakujący piłkę do bramki po strzale głową. Kibice zawsze z wami. I tutaj mocne słowa pochwały dla fanów Podlesianki, którzy za płotem w bardzo głośny sposób dopingowali nasz zespół. Prostopadła piłka do Rosińskiego, ten wycofuje do Colika, uderzenie na bramkę i mamy trzy do jednego. W dwudziestej ósmej minucie strzelamy trzecią bramkę, zapewniając sobie bezpieczną przewagę. Minuta trzydziesta. Kędzierski z rzutu wolnego, ale kapitalnie broni jednak Mucha. Bramkarz Górnika fantastycznie wyszedł w powietrze i sparował uderzenie na rzut rożny. Minutę później Kaczmarczyk zagrywa do Bartosza Nowotnika. Nowotnik dogrywa w pole karne do Rosińskiego, uderzenie i po raz kolejny fenomenalnie broni jednak Mucha. Gdyby nie bramkarz Górnika, goście przegrywaliby już o wiele wyżej. trzydziesta trzecia minuta. Kędzierski traci piłkę na własnej połowie. Fahrenholt zagrywa do Kowalskiego. Mocne uderzenie na bramkę Tomanka i mamy drugą bramkę dla przyjezdnych. Nasz bramkarz po raz drugi zaskoczony mocnym strzałem, bez najmniejszych szans na interwencję. trzydziesta ósma minuta. Rosiński dorzuca w pole karne, jest tam Krzysztof Renner! I czwarta bramka dla Podlesianki. Drużyna gości nie była w stanie upilnować tego dnia Krzysztofa Rennera, ale na pocieszenie powiemy, że nie oni pierwsi. Reniego po prostu nie da się upilnować.
W końcówce pierwszej połowy atakujemy jeszcze bramkę Górnika. Kędzierski do Kaczmarczyka, ten wrzuca w pole karne, zagranie ręką i będziemy mieli okazję z jedenastego metra. Do piłki podchodzi Przemysław Żemła i w swoim stylu bardzo pewnie pakuje piłkę do bramki. Oryginalna celebracja tego trafienia i na przerwę schodzimy z prowadzeniem pięć do dwóch. W drugiej połowie mieliśmy spory apetyt na kolejne bramki, choć pierwszy zaatakował Górnik. Z ostrego kąta na bramkę Tomanka uderza Kowalski. Piłka minimalnie obok prawego słupka bramki Artura Tomanka. sześćdziesiąta minuta. Kaczmarczyk dogrywa w pole karne. Renner walczy o piłkę, ale radzą sobie zawodnicy gości. Jest jeszcze Kędzierski, potężne uderzenie, ale strzał tak mocny, jak i niecelny. Nasi kibice udowadniają, że są z nami na dobre i na złe i nawet kiedy nie mogą pojawić się na stadionie, na murawie czuć ich ogromne wsparcie. sześćdziesiąta trzecia minuta. Bremer wyłuskuje piłkę na własnej połowie. Kaczmarczyk. Zagranie na prawo do Nowotnika. Ten uruchamia na prawym skrzydle Żemłę, który wychodzi na obieg. Wejście w pole karne, wyłożenie piłki Kaczmarczykowi i szósta bramka dla Podlesianki. Kaczy na dużym spokoju finalizuje świetną akcję Przemysława Żemły i nasza przewaga wzrasta do różnicy czterech bramek. W sześćdziesiątej czwartej minucie boisko opuszcza Krzysztof Renner, który zaliczył udany powrót do drużyny, strzelając Górnikowi dwie bramki. Kędzierski do Kaczmarczyka, ten z powrotem do Kędzierskiego. Kędzier schodzi na lewą nogę. Będzie okazja, uderzenie słupek. Jest jeszcze Kaczmarczyk, poprzeczka. Zamieszanie pod polem karnym Górnika. Goście zażegnują jednak niebezpieczeństwo. Zakotłowało się pod bramką przyjezdnych, ale Mucha najpierw miał dużo szczęścia, a później świetnie wybronił uderzenie Kaczmarczyka.
Przemysław Żemła. Zagranie do Colika. Goście już totalnie rozbici, prezentują grę nieco na chodzonego, co skrzętnie wykorzystuje Podlesianka. Colik rozrzuca na prawo do Nowotnika. Ten wychodzi sam na sam z Muchą, mija bramkarza gości i pakuje piłkę do bramki. Podlesianka, Górnik zero dziewięć Mysłowice siedem do dwóch. Goście rozbici i totalnie bezradni. Artur Tomanek. Rozrzucenie gry na lewo do Zająca. Ten świetnie zgrywa głową do Rosińskiego. Ponownie Zając. Rosiński dogrywa w pole karne do Kaczmarczyka i ósma bramka dla naszego zespołu. Goście już chyba marzą o końcowym gwizdku, bo nie mieli litości nasi zawodnicy, strzelając im aż osiem bramek. Mecz kończy się ostatecznie naszym zwycięstwem. Zapraszamy na pomeczowe wypowiedzi.
W wyniku jesteśmy bardzo zadowoleni, osiem dwa, mnóstwo nastrzelane. Taktycznie już może nie do końca, przytrafiały nam się takie momenty, gdzie graliśmy w taktyce, no kiepsko się poruszaliśmy, stąd też dwie bramki stracone. No, ogół oczywiście jest bardzo pozytywny, no bo jednak osiem bramek strzelonych nie zdarza się codziennie.
Narzuca się jedno takie porzekadło, które już padało tutaj, troszeczkę wesoły futbol. Gdzieś tam generalnie przeważaliśmy w, w meczu, ale, ale były momenty, że w pierwszej połowie i w drugiej trochę było przestoju. No i dlatego też dwie bramki stracone.
Uważam, że zagraliśmy dobry mecz, chociaż pierwsze minuty były bardzo chaotyczne. Stąd się wzięła szybka bramka, potem jakaś tam nieuwaga przy bramce i jeden jeden padła. Potem już się toczyło to swoim tokiem, że tak powiem. No. Ta pierwsza bramka, można powiedzieć, taka z przypadku, tam gdzieś po długiej piłce nieuwaga i no niestety tak wyszło, a drugiej rzecz biorąc, no nie pamiętam za bardzo, także nie wypowiem się o niej.
Przy głośnym wsparciu naszych kibiców pokonujemy Górnika osiem do dwóch, a już w najbliższą środę zagramy kolejny mecz, tym razem na wyjeździe z zespołem Orła Mokre.